Czy nie zakłuło cię trochę serce, że są ci mężczyźni, a ja akurat na nich nie trafiam?
Ja jako młoda dziewczyna, jedyne o czym marzyłam, to mieć męża i syna.
Czy ty masz dość ostry wizerunek i może mężczyźni trochę nie wiedzą, że ty faktycznie marzysz tak naprawdę o ciepłym, kochającym się domu po to, żeby móc tą mamą i żoną być.
Nigdy nie marzyłam o Warszawie, o karierze, o sławie, o luksusach. Ja to wszystko mam, ale pięknie. A to, co ma każdy, ja tego nie mam. To jest strasznie przykre. A robiłam wszystko. Naprawdę jestem przedobrą kobietą. I chyba tu jest mój problem, że za dobra. Że wybaczam każdą jedną zdradę, a jestem zdradzana na prawo i na lewo.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision.
Fragment programu Dzień Dobry T V N dzisiaj mnie tak rozczulił, bo chyba w końcu wybrzmiały słowa, że ja nie marzyłam o życiu, które mam. Cudownie mieć takie życie, cudownie żyć na wysokim poziomie, żeby, że możecie stać być na wszystko. Ale strasznie przykre jest to, kiedy przez to życie idziesz sama. Nie masz partnera, nie masz możliwości stworzenia rodziny, czyli czegoś, co jest totalnie za darmo. Ja się oczywiście popłakałam. Czasem się zastanawiam, jak to by było, gdybym mogła sobie kupić męża. A później sobie przypominam, przecież kurwa każdego <laughs> kupowałam. Przecież każdemu płaciłam za wszystko, każdy był na moim utrzymaniu. Nie da się. Słuchajcie, jedyną rzeczą, której się nie da kupić, to jest miłość i szacunek. Resztę kupicie wszystko. Dlatego nie zazdrośćcie pieniędzy, bo żeby zarobić, to wystarczy mieć dwie zdrowe ręce i być po prostu wytrwałym i pracowitym. A żeby mieć coś całkowicie za darmo, męża, dziecko, to już nie wiem, co trzeba mieć. Ja mam jakiś urok cholerny miałam na sobie, ale dalej niestety nie pomogło.